HALLIHALLO, słówko dzisiejszego odcinka to Ostern, czyli Wielkanoc, a ja będę der Osterhase, czyli zajączkiem wielkanocnym. Zaczynamy! Ostern obchodzimy zawsze am Sonntag, czyli w niedzielę. W Niedzielę Wielkanocną. Am Ostersonntag. No i właśnie po Kar-Samstag jest Ostersonntag. No i właśnie am Ostersonntag ja, czyli der Osterhase, chowam w ogrodzie Ostereier, czyli jaja wielkanocne. A kto ich szuka? Kinder. Kinder suchen Ostereier im Garten. A tak na marginesie to nie wiem, czy wiecie, dlaczego jajko po niemiecku nazywa się właśnie das Ei. Ano, dlaczego? Bo jak takie jajko nam się zbije, to mówimy ajajajajaj. I na Wielkanoc, czyli zu Ostern, możemy Eier färben na takie kolory, jakie nam się tylko podoba. A jak Wielkanoc, to nie zapomnijcie o Osterstrauß. To jest mój Osterstrauß. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam frohe Ostern.